Szczęść Boże, witamy Was bardzo serdecznie. Zbliża się Adwent, dlatego razem z księdzem Piotrem chcieliśmy Was zaprosić na nowy cykl, który będzie się nazywał
Adwentowy budzik.
Poszukując Jezusa. A z racji tego, że jest to adwentowy budzik, to pora będzie bardzo wczesna.
Będzie bardzo wcześnie, bo będzie o godzinie szóstej rano, ale to nie znaczy, że możecie obejrzeć go nawet w ciągu dnia, do czego Was zachęcamy.
Ale zachęcamy, żeby czuwać, oglądać, a może i nawet to się zainspiruje, aby dobrze ten adwent przeżyć.
Do czego Was zapraszamy. Zaczynamy w pierwszą niedzielę Adwentu, czyli już jutro.
I wchodzimy na kanał księdza Piotra, będzie to też na innych kanałach YouTube'owych. Zachęcamy do poszukiwania Pana Jezusa, aby dobrze przygotować się na Jego narodzenie.
Pozdrawiamy i ruszamy w poszukiwaniu Jezusa.
Będzie Słowo Boże, będą święci i będzie coś dla nas. Pozdrawiamy. Szczęść Boże.
Wszystkiego dobrego z Bogiem!